Welcome to Shekinah Gideon. Shekinah glory, Shekinah glory.
He will be a counselor. Doradca. Nie doradztwa, które zabiera sto złotych na, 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 na godzinę. To jest też doradztwa, doradztwa, prawdziwe doradztwa, do, najlepsze doradztwa. Potrzebuję doradztwa w twojego życia, idź do Jezusa. O, rozmawia z Niego. On jest dobry. I zawsze On czeka na ciebie. Mighty God. Co to było po polsku? Wsze- Jeszcze raz. Nie ma innej mocy za Niego. I ty boisz się demony. Boisz się przekleństwa pokoleniowe. Boisz się, co ludzie mówią do ciebie. Boisz się, co ludzie będą robić dla ciebie. Wierzę w Boga. On jest dobry. On jest wspaniały. On jest wielki. On ma wszelkie moc. Cudowne. Prawdziwe doradztwa. Nie, nie wiemy, gdzie jesteś. Nie wiemy, jak sytuacja masz. Nie wiemy, co się dzieje w twojego życia. Ale ja wiemy jeden rzeczy. Jeżeli dzisiaj będziesz biegać do Jezusa i mówi, ja potrzebuję rady, Jezus będzie doradzić ciebie w najlepszy sposób. Dziękuję Jezusa. On jest mighty God, wszechmogący. Każde demony klęka przez Niego. Każda choroba klęka przez Niego. Każda sytuacja klęka przez Niego. Tylko otwiera twojego serca, wierzę w Niego. Większość z was, jeżeli tak Bóg jest wszechmogący, dlaczego On nie pomaga mnie? Bądź poddany do Jego mocy. Daj twojego życia do Niego, żeby On panował w twojego życia. Usuwasz drugiego opcja i pozwoli, aby Jezus Chrystus panował na twojego życie. Amen. Alleluja.
Shekinah glory, Shekinah glory, Shekinah glory.